Ja ci mówię, dlaczego zupki nie zjadłaś? Prosiłem cię o to. No prosiłem o zupkę, żebyś zjadła, a nie żebyś robiła awanturę. Jaką awanturę? Dlaczego robisz awanturę? Tak nie wolno robić. Trzeba zjadać zupkę. Trzeba zjadać zupkę tą, co mama daje. Mówię, trzeba zjadać zupkę. I jak powiedziałem, już więcej telefonu ci nie dam. Nie będziesz słuchała muzyki z niego. Nie będziesz. Nie będziesz. Nie będziesz słuchała muzyki. Dopóki nie będziesz jadła, to nie będziesz słuchała muzyki. Tak. Będziesz musiała iść do mamy, zapytać się, czy ci da swój telefon. Tak właśnie. A nie to teraz będziesz tańczyć? Tak chcesz się zachować? Chcesz zamknąć drzwi przede mną? Okej.